Nie no, weź chociaż spróbuj. Jak nie będzie ci smakować, no to wyplujesz. Proszę cię, nie mów z pełnymi ustami. Jak to nie bierzesz mięsa do ust? Powoli, bo się zadławisz. Co? A, nie, no ja już skończyłem. Jest dokładnie taki, jak lubisz. Twardy i słony. Spokojnie, nie tak szybko, bo ci w gardle stanie. Już nie dopychaj. Więcej nie wejdzie. Dobre, ale trochę słone. Mówiłem, że jak za mocno ściśniesz, to wytryśnie. <laughs> Jak to robię, że jest takie słodkie? Bardzo proste. Ananas. Mógłbym spróbować twojego pieroga? Nie, spoko, mi nie przeszkadza, jak mięso jest krwiste. Nawet czasami lubię. <clears throat> Sorry, włos. Oj, poczekaj, masz jeszcze trochę na policzku. No powiem ci, że tylko ty robisz takie dobre lody. Dobra, weź już obliż, bo kapie. No wiem, że jest duży, ale dasz radę. Bez urazy, wiesz, ale trochę pachnie rybą. Tak powinno być? Dobra, no jak ty już nie możesz, no to sam dokończę. Najpierw ściągnij skórkę. Ale faktycznie ludzie mają rację, że czarne trochę inaczej smakują. Ważne, żeby dobrze utrzepać jajka. Podasz oliwkę? Trochę poleję, bo jest sucho. 200 zł za 5 minut przyjemności.